Cześć, mam na imię Julia i samotnie przemierzam Brazylię. Fascynują mnie mało znane zakątki Brazylii, a celem mojej wędrówki jest zgłębianie wiedzy, zrozumienia i zachwytu nad życiem. Pokażę Wam Brazylię, jakiej nie znacie. Nie z perspektywy turysty, lecz kogoś, kto stał się częścią jej codziennego rytmu. Przede mną wiele kilometrów i ogrom przygód. Zasubskrybuj mój kanał i przeżyj tą podróż razem ze mną. Od kilku dni przemierzam głąb Brazylii z moim znajomym kierowcą Roberto. Ej, niezłe jaja po prostu. Nie wierzę w to, jaki świat jest malutki. Jak to wszystko się, kurde, kręci jakoś w kółko, takie cykle. Dojechaliśmy tutaj do Minasu z Roberto. Ja już byłam w Minasu, jak jeździłam z Krzychem. No ale to nie, to tam Minasu to jest jedno, nie? Że tutaj dotarłam. Roberto ma tutaj załadunek i prawdopodobnie dzisiaj się rozdzielimy za niedługo, bo raczej go dzisiaj nie załadują. Natomiast yy, no ja jestem po prostu w szoku. To jest dokładnie ta sama górka, na której ja spałam z Krzychem w namiocie. Idę właśnie w to miejsce, gdzie mieliśmy namiot rozbity. I to było tuż przed Bożym Narodzeniem. I tutaj, tutaj za tym płotem jest takie luksusowe w miarę kondominium. Tam jest wjazd do tego. I w tym kondominium, dlatego że to było tuż przed świętami, nakurwiały cały czas Jingle Bells przez całą noc. Po prostu bez ustanku. My już mieliśmy mózgi zlasowane tym. I takie światełka się <laughs> świeciły i tak dalej. I to była po prostu noc pod patronatem Jingle Bells. No ale ja jestem w szoku, że to jest to samo miejsce. Tutaj jeszcze było kilka drzew i oni chyba tutaj je wycięli, żeby zrobić więcej miejsca na parking, bo tutaj jeszcze było gdzieś drzewo w tym miejscu, właśnie pod którym my byliśmy. No a tutaj z przodu właśnie jaki jest widok. Zastanawiałam się, czy obok tej górki będę przejeżdżać, no ale nie pomyślałabym, że Roberto tutaj będzie czekał na załadunek. No to jest dla mnie niezła wiksa. No i plan jest taki, że jeżeli on załaduje, to pojadę z nim dalej. Chociaż może też tak być, że, że po prostu bez sensu będzie to czekanie. Zaraz ma przyjechać jakiś taki ziomek, który mniej więcej powie, co się będzie działo. Więc może po prostu to jest naturalny moment, żeby się pożegnać. Muszę jeszcze pocisnąć Roberto, żeby zaśpiewał mi piosenkę z capoeiry, bo powiedział, że sobie przypomni, żebym mogła go nagrać. <laughs> Roberto mówi, że nie znalazł tej piosenki na necie i że bez berimbau to jest bez sensu. I teraz jego słowa.
Eu vou comprar o berimbau e vou gravar pra você e vou te mandar pra você postar aí, viu?
Tutaj z tym miejscem jeszcze łączy się taka śmieszna historia, A mianowicie tutaj idę właśnie do, do Lanchonete, czyli takiego bardzo popularnego w Brazylii snack bar. To jest praktycznie wszędzie. Ale tutaj była piekarnia kiedyś, jak my tutaj podróżowaliśmy i Krzysiu kupował tutaj chleb francuski. No, chleb po portugalsku to jest pão. No i przez to, że tu jest ta nosowy dźwięk, bardzo dużo ludzi wymawia to pał, a pał to znaczy męskie przyrodzenie. No i Krzysiu tutaj przyszedł do sklepu i mówi właśnie, czy jest pão francês. A oni tak zaczęli z niego się śmiać i mówią, nie, że tutaj tylko brazylijskie. Spróbujcie powiedzieć razem ze mną. Pão, pał, pão i pał. Widzicie różnicę?
Przyjaźń ma różne oblicza. Czasem rodzi się powoli, a innym razem pojawia się nagle, w najmniej spodziewanym momencie. Bywa, że towarzyszy nam na co dzień, a czasem trwa mimo długich przerw i ograniczonego kontaktu. Najważniejsze jednak, że opiera się na szczerości i zaufaniu. To właśnie taka więź połączyła mnie z Roberto, kierowcą, z którym odbyłam dwie podróże, każda trwająca po kilka dni. Zaczęło się od zwykłej współobecności, a skończyło na tym, że staliśmy się kompanami podróży, takimi, którzy potrafią rozmawiać godzinami, ale też milczeć w zupełnym zrozumieniu. Spotkania tego rodzaju mają w sobie coś niezwykłego.
Chwilę później Roberto zostaje wezwany na załadunek. Ja tu płaczę, a tu takie dziewczynki, że co ty przed chwilą powiedziałaś? No ale słuchajcie, zobaczcie teraz mój mandżur. Tutaj plecak i tutaj mam rzeczy, które się suszyły na, na desce rozdzielczej. Znacie tą roślinę, która jest za mną tu?
Po ostatnim odcinku na pewno wiesz.
A więc oczywiście zmiana planów. Ja już się zdążyłam pożegnać z Roberto. Ale za chwilę się powitamy znowu, bo okazało się, że coś mi się pomyliło z trasą i do tamtego miejsca jest sto trzydzieści kilometrów, a nie trzydzieści. I że Roberto mega szybko załadował. Także pojadę z nim razem do Anapolis i stamtąd jutro rano uderzam na Brazylię. Tam mam się zobaczyć z Robertem, moim kolegą, Polakiem. Nie wiem, czy coś tutaj nakręcę z nim, ale zobaczymy. W każdym razie w poniedziałek mam spotkanie w ambasadzie, jeżeli chodzi o paszport, także fingers crossed, dlatego że no, mam dokumentację taką średnio kompletną. Po prostu wzięłam wszystko to, co miałam i mam nadzieję, że jakoś uda się to rozwiązać. Na grubasie. Jak podróżuję, to lubię zbierać różne takie nasiona, bo kupiłam sobie teraz taką e, wiertareczkę do nasion, do różnych rzeczy, taki po prostu, żeby móc robić naszyjniki i tak dalej. I właśnie tutaj znalazłam takie drzewo, ale nie wiem, co to jest do końca, natomiast ma takie nasionka. No tutaj akurat jest niezgniecione, więc zaraz wezmę i obczaję, co dalej.
O, coś takiego. One już po, po tym jak się otworzą. Takie czarne kulki. Bardzo fajne to jest. O, tutaj jest. Tutaj też zaraz zobaczymy. Kot przyszedł zobaczyć, co tu się dzieje. Co jest, Kicia? O, tu jest jedno. Ciężko jedną ręką. O, drugie. No i tutaj już mi się trochę więcej udało uzbierać, więc jestem mega ciekawa, co to jest za drzewo i jak ten naszyjnik będzie wyglądał. W ogóle nie ma gdzie telefonu naładować, więc ładuję tu przy męskim kiblu. Czekam na Roberto już bez dwie godziny. Właśnie wywiesiłam sobie pranie, bo zobaczyłam, że jest tu sznurek z tyłu. A wywiesiłam sobie koc do odświeżenia, wywiesiłam sobie spodnie, które w nocy tak sobie inteligentnie wywiesiłam właśnie, że opierały się na rurze od wody i cała woda jakoś przeciekała tą rurą, wsiąknęła w te spodnie. No i jakie to jest śmieszne, że dzisiaj rano zjadłam jabłko, które przywiozłam jeszcze z São Luís, a teraz piję wodę z cytryną, którą mam jeszcze z Serra Pelada.
Po lewej stronie drogi mijamy seringueiras, drzewa kauczukowe, z których pozyskuje się biały sok, lateks przetwarzany później w naturalny kauczuk. Drzewo zaczyna dawać sok po około siedmiu latach wzrostu i może być użytkowane przez trzy kolejne dekady. Na plantacjach takich jak ta dorasta do około dwudziestu metrów wysokości, jednak w naturalnych warunkach, to znaczy w amazońskiej dżungli, osiąga nawet dwa razy tyle. Co ciekawe, Brazylia, mimo że właśnie stąd pochodzi seringueira, obecnie produkuje jedynie trzy procent lateksu produkcji światowej. Ale dlaczego tak się stało, opowiem Wam już w serii z Amazonas. O zmierzchu dojeżdżamy na postój. Natura jest łaskawa i po raz kolejny niezmiennie obdarza mnie cudownym zachodem.
Właśnie dojechaliśmy na wieczorny przystanek. No i leję, bo mówię do Roberto, że już trzeci raz teraz na stopa mnie wziąłeś, ale fajnie nam się gadało. Jestem szczęśliwa, że z nim pojechałam. Lepiej niż bym się dygała tam przez te wiochy. Więc mega, ale teraz chcę podejść, bo tu jest bardzo dużo bambusów, takich ogromnych. Bambuzao tak zwany, czyli coś takiego jak spałam wtedy na dziko, ale jest ogrom ptaków. Właśnie o tej godzinie to jest taki moment, że na maksa słychać różne ptaki i chcę tutaj, żebyście wy też posłuchali.
Zapraszam Cię do krótkiego ćwiczenia, które natychmiast podniesie Twoje wibracje. Zatrzymajmy się i weźmy kilka głębokich wdechów. Zauważ swoje ciało. Niech myśli zwolnią. Zatopmy się na chwilę w szczebiocie ptaków i podziękujmy w myślach lub na głos za to, co mamy. Głęboki wdech, słyszymy nasze otoczenie i powoli wracamy do siebie. Dziękuję, że odbyliśmy razem tą minutę wdzięczności. Jeśli chcesz, skieruj energię z niej płynącą do potrzebującej osoby lub do wszystkich czujących istot. Parking jest ogromny, ale nie ma na nim żywej duszy.
Idę coś zjeść, bo jeszcze nie jest czas kolacji, ale jestem mega głodna, bo dzisiaj tak naprawdę tylko zjadłam śniadanie, zjadłam ciasto, potem jaki zajebisty dzień w ogóle, śniadanie, ciasto, na drugie śniadanie pączek, ale jestem po prostu no super głodna, bo jest szósta godzina prawie. Więc nie miałam kiedy, dlatego że jak czekałam na Roberto, to bałam się, żeby go nie przegapić i po prostu no nie wyszłam nigdzie na almoço. A potem też nie było ja za bardzo gdzie się zatrzymać, więc dopiero tutaj w ogóle była niezła akcja, dlatego że on jak już załadował i opa, więc jak on się ładował, to ja najpierw czekałam, a potem zobaczyłam, że są też prysznice i mówię, umyję się, już skorzystam z okazji. No i w momencie, jak ja miałam Łeb cały w szamponie i cała byłam namydlona, to nagle S M S od Roberto, że gdzie jestem, bo że on już tu wyjeżdża. No to ja po prostu speed na maksa. Chyba się ogarnęłam naprawdę. W pięć minut byłam spłukana, ubrana, spakowany plecak. Wyszłam i zobaczyłam, że on stoi na ulicy, ale że odjeżdża. I potem słucham, że on dojedzie aż do ronda i że to jest daleko, ale że dam radę. I ja, że nie, że to jest tak daleko to rondo, bo że on tam nie może stanąć, bo ktoś do niego podjechał z tej firmy. No ale ja mu nagrałam szybko, że ja, że widzę cię, że biegnę, a on, <laughs> że stanął trochę dalej i że mam nie biegnąć, tylko iść spokojnie, ale tą wiadomość dopiero przed chwilą odsłuchałam. Taki bieg desantowy, nie? Plecak dwadzieścia kilo. Zapierdalałam po prostu, pot mi się lał. <laughs> Więc dobrze, że ten prysznic wzięłam, bo przynajmniej wszystko na świeżaczka. Bardzo się cieszę, że tu jestem. Jeszcze też się na maksa cieszę, bo Roberto ma w kabinie kapelusz, który mu kupiłam na koniec poprzedniej naszej wyprawy. I mówi, że w nim chodzi, jak jest gorąco. Więc to jest też takie mega miłe. A chcę wam pokazać, bo to jest taki sklep z rzeczami. To mi właśnie o tym kapeluszu przypomniało. Zobaczcie tutaj, oni w ogóle właśnie uwielbiają dla dzieciaków jakieś wszystkiego rodzaju ciężarówki, tego typu rzeczy. No tu jest cały po prostu wybór. O, ale widzę też, że mają yerba mate. Ale ja nie mam niestety przyrządów do picia. Więc potem sobie tu zajrzę, ale muszę coś zjeść, bo zemdleję chyba. I wziąć Wi-Fi oczywiście, hasło. Staram się, bo mają zupę tutaj, więc całe szczęście. Bo to akurat takie coś, zupka na głoda jest świetna i pokażę wam, co zmontowałam. Co prawda nie jest to najtańsza rzecz też, bo w Brazylii mm, generalnie tak zup się za często nie je, ale za piętnaście reali, czyli za jakieś dwanaście złotych zmontowałam, to uważam, że jest mega spoko. To jest jakaś taka zupka z macaxeirą, czyli z maniokiem. I tu na górze jest ser, szczypiorek. To już szczypiorka też dawno nie jadłam i pyszne. Słyszę, że Roberto też już wstał tu. Bom dia!
Czasem ktoś pyta mnie, gdzie śpię, kiedy jeżdżę na stopa. W namiociku przy stacji, rzecz jasna.
Czas się zbierać. Roberto sobie kupił <laughs> taki, taki naszyjnik, muszę wam pokazać, jak to wygląda, przepraszam.
Kolejne kilometry szosy znikają pod kołami ciężarówki. Mkniemy przez Cerrado. Czym jest Cerrado? To rozległy biom sawannowy, który zajmuje prawie jedną czwartą powierzchni Brazylii, głównie w środkowej części kraju. Mimo tego, że wygląda surowo i nieco sucho, uważany jest za jedno z najbogatszych biologicznie miejsc na świecie.
To też strefa rolnicza i pastwiskowa, często przekształcana w plantacje soi, kukurydzy czy właśnie drzew kauczukowych. Trasa zlatuje nam tak szybko, że nim się spostrzegłam, dojeżdżam do Anápolis w stanie Goiás. Tam sprawnie wyskakuję za wiaduktem, aby odbić lewo w stronę Brazylii, podczas gdy Roberto zmierza przed siebie na południe.
No już tym razem Roberto odjeżdża. Tak naprawdę.
Jeśli jeszcze mnie nie subskrybujesz, zrób to teraz i kliknij dzwoneczek, aby włączyć powiadomienia. Dziękuję wszystkim wspierającym mnie na Patronite. Dzięki Waszej hojności mogę tworzyć kolejne odcinki. Po więcej Brazylii zapraszam na moje wyprawy z Gringos Travel lub na mojego Instagrama podcast kropka inne swiaty. Do usłyszenia!